Sanitarną, a swoją manifestację Marszem Wolności. O czym więcej Piotr Kotwicki.
Ponad 1000 osób zebranych wokół środowisk negujących istnienie pandemii, przydatność szczepionki na COVID-19 czy w końcu bezpieczeństwo szczepionek w ogóle protestowało dzisiaj w Poznaniu. Pod pomnikiem Powstańców Wielkopolskich rozpoczął się dzisiaj marsz nazywany przez organizatorów Marszem Wolności. Jego głównym hasłem było stop segregacji sanitarnej, ponieważ uczestnicy tego protestu chcieli zwrócić uwagę na ich zdaniem najbardziej w tej chwili w Polsce palący problem, czyli fakt, że ich zdaniem nasz kraj zmierza w stronę przymusowych szczepień.
Chodzi o to, żeby przerwać obowiązkowe szczepienia, bo wygląda na to, że to będą dwa, trzy razy w roku. Kto chce, to jak najbardziej, ale kto się obawia z różnych powodów, powinien mieć prawo wyboru.
Chcemy mieć prawo głosu, wyboru.
Wyboru.
Na ten moment powinno być to dobrowolne.
Wiele grup zawodowych, między innymi mundurowi, medycy, nauczyciele, są przymuszani nieoficjalnie do tego. Mamy mnóstwo sygnałów, dlatego powstają przeróżne stowarzyszenia, gdzie ci ludzie uciskani się łączą.
W marszu uczestniczyło dzisiaj ponad 1000 osób. Protestujący na mniej więcej godzinę zablokowali jedną z głównych ulic Poznania, ulicę Królowej Jadwigi. Dodam jeszcze, że postulaty demonstrantów stoją w sprzeczności z tym, co mówią lekarze, wirusolodzy, epidemiolodzy, czy w końcu w sprzeczności ze świadectwami tysięcy osób poszkodowanych przez pandemię. Dla Wydarzeń 24 Piotr Kotwicki, Polsat News.